Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku Pumy TRC. Tak, czas na ich recenzję. Jak mówiłem, to będzie więcej recenzji. Wiem, że długo czekaliście na tą recenzję. Dodatkowo wziąłem pod uwagę przy recenzowaniu tych butów kilka uwag od Was, ponieważ u nas na Discordzie, do którego zapraszam i jak ktoś chce dołączyć, to niech przeczyta regulamin. Bardzo polecam, ponieważ dużo osób dostaje bany za łamanie regulaminu. Przesłuchałem opinię kilku osób, które mają, ponieważ sporo osób kupiło te TRC i to będzie nie tylko moja recenzja, ale też opinia innych osób, które je mają. Więc już jestem trochę bardziej obiektywny, ponieważ znam też opinie nie tylko swoje. Dobra, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, polubić ten film, co będę mega wdzięczny. Tam na dole klikajcie wesprzyj, to będziecie mieli więcej butów na kanale, bo w sumie nikt w Polsce nie robi poza mną recenzji butów, więc moglibyście wesprzeć swojego. Dobra, przejdźmy już do samego buta. Zaczniemy od podeszwy. <laughs> Jak widzicie, podeszwa przeżyła outdoor. No i ja w niej grałem tylko na outdoorze, szczerze powiem. Jezu, jaka ona jest czarna. No, tylko grałem w nich na outdoorze, ponieważ no, do tego uznałem, że są stworzone. Przegrałem w nich więcej niż 30 godzin. Zresztą widać, to no, są nieziemsko uwalone i jest pełno brudu w podeszwie, ale guma jest nietknięta. Naprawdę, guma jest nietknięta. Jednak muszę coś dodać. Tutaj wiele osób z Discorda, może nie wiele, ale było kilka przypadków, które miały problem z pękającą podeszwą. Nie wiem, może trzeba grać jakoś inaczej, albo to są wybrakowane modele, albo jest jakiś inny powód, ale no ja jestem ciężkim klocem i mi się kompletnie nic nie stało. Nie wiem, może trzeba grać więcej, tak ze 100 godzin i wtedy pęknie, no ale 100 godzin grając 2 godziny dziennie to są prawie 2 miesiące. Grania codziennie, a nikt nie gra, powiedzmy, nie ktoś gra ze 3 razy w tygodniu, to już się troszkę wydłuża, ale dobra, i tak nie powinno tak być, więc nie powinny pękać te buty. Przedstawiam tylko to, co mówią ludzie na Discordzie. Ja osobiście nie mam z tym najmniejszych problemów. Jeśli chodzi o trakcję, super, naprawdę mega super. Na dworzu klei, nie miałem ani jednego poślizgu. Jodełka w każdą różną stronę, więc tutaj naprawdę fajnie łapie przy każdym rodzaju manewru. Nie ma najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o amortyzację, no to U Pumy to są pianki. Są pianki, które tak naprawdę każdy musi wybrać, jaką woli. Ja osobiście najbardziej lubię tą piankę z Nitro Rise. Szczerze powiem, wiem, że jeszcze nie było recenzji, ale to jest moja ulubiona pianka. Wolę ją niż tą w MB1 czy w TRC. To jest moja opinia, ja tak uważam i oczywiście każdy może się nie zgadzać, ale to jest moja ulubiona pianka w Nitro Race. Ich recenzja też już niedługo na kanale. Ta jest spoko. Jakbym miał ją klasyfikować, no to na pewno postawiłbym ją wyżej niż Reacta, wyżej niż Bounce'a, ale niżej niż Boosta na pewno zdecydowanie, niżej niż tą piankę w Nitro Rise'ach. Light Strike, kurczę, ciężko mi powiedzieć. W Light Strike'u grałem więcej, więc może tutaj będę bardziej stronniczy. Wydają mi się lepsze niż Light Strike. Oczywiście ta pianka. Czy na pewno nie dam się zabić? No musiałbym ograć jeszcze ze 2-3 buty z tą pianką. No nawet więcej par, żeby troszeczkę więcej się wypowiedzieć, bo wiecie, mówienie, że dany system amortyzacyjny po graniu w jednych butach danego modelu jest dość średnie. To jest oczywiście moja opinia, możecie się z nią nie zgadzać, ale uważam, że powinno mieć się lepsze porównanie, wtedy tak stajemy się bardziej obiektywni, mniej subiektywni. Oczywiście zawsze to będzie subiektywne, ale uważam, że jest lepsza perspektywa. Więc trakcję też bym ocenił naprawdę spoko. Lockdown stopy mega fajny, stopę zamykają super. Tutaj język też mega miły, nic mnie nie ściska, nic mnie nie uwiera. Od początku zakładasz te buty, idziesz grać, jest dobrze. Nie masz problemów z tym, że coś cię żga, coś cię ciągnie, coś ci przeszkadza. Tu jest naprawdę spoko. Poduszeczki przy kostce oczywiście mogły być lepsze. Uważam, że w Nitro Rise'ach jest lepiej, ale jest naprawdę fajnie. Jak na buty, za które dałem jakieś śmieszne pieniądze, tam chyba 212 zł. I to od kolegi z Discorda, pozdrawiam również. To naprawdę jest tutaj kozaczek. Nie mam się do czego doczepić. Cholewka. Grałem w nich w lato, buty oddychają naprawdę spoko. Nie wiem, co mógłbym się doczepić do cholewki. No to, że się brudzi. No, nie wiem, czy widzicie tutaj w kamerze, ale naprawdę <laughs> są uwalone te buty. Ale to są buty na outdoor, więc ja nie widzę w tym problemu. One rozdziewiczane były w sierpniu, całe wakacje potem w nich pograłem i uważam, że naprawdę było spoko i są to buty warte tej ceny. Sznurowadła się nie rozwiązują, lockdown stopy świetny. Czego więcej chcieć od buta? Nie wiem. Jeśli macie możliwość kupienia tych butów na jakiejś promocji za tam powiedzmy cenę, nie wiem, 300 zł, no to bardzo dobry pik. Ogólnie uważam, że jest to, jeśli miałbym powiedzieć, najlepszy but outdoorowy, to tak, są to najlepsze buty outdoorowe. Dla mnie wyprzedzają Court Rider dwójki i No, biją Court Ridery. Dwie najlepsze pary tego sezonu letniego, zdecydowanie TRC i Court Ridery 2. I te buty nadają się na halę. Na hali też się będą super sprawdzać, więc jeśli macie możliwość, kupcie sobie te Pumy, stestujcie je. I widzicie, to jest kompletne przeciwieństwo Giannis Immortality, które mieliście na kanale wczoraj. Tutaj jest naprawdę mocarnie, a nie taka słaba kupka jak tam. Nike, można zrobić dobre buty. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w najbliższym odcinku już we wtorek. Nara!